Portrety miast to nowy projekt redakcji Polityki. Zamierzamy w najbliższym czasie przedstawić portrety najważniejszych miast Polski. Zaczynamy od największego, od Warszawy. Będziemy zastanawiać się, czym jest istota warszawskości. W tym samym czasie akurat w Warszawie trwa wystawa Zdjęcie miasta. Wystawa zorganizowana przez Adama Mazura w dawnej hali warsztatowej zajezdni M P O, dzisiejszej siedzibie Teatru Nowego. To właśnie w tej przestrzeni takiej postindustrialnej Adam Mazur zorganizował wystawę fotografików, którzy od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zajmowali się fotografowaniem, badaniem za pomocą fotografii istoty warszawskości. O tym, co na wystawie można zobaczyć, czego można się o Warszawie dowiedzieć, będziemy rozmawiać z kuratorem Adamem Mazurem, z Joanną Erbel, aktywistką miejską, która tu również jest bohaterką tej wystawy, i Konradem Pustołą, fotografikiem, który dla tej wystawy przygotował zdjęcia z cyklu Narządy wewnętrzne miasta, a też znany jest czytelnikom Polityki z opublikowanego niedawno materiału Widoki Władzy, który opowiada o jego innym projekcie, częściowo związanym z Warszawą.